Drodzy moi widzowie. Tutaj zapraszamy do salon fryzjerski i dla kobiet, i dla mężczyzn w Warszawie. No, zapraszamy. No tutaj, tu mam tą właśnie ulotkę. Zapraszamy do tego salonu fryzjerskiego. Jest i dla kobiet, i dla mężczyzn. No, to jest w Warszawie się znajduje. No. Czy bardzo fajnie tam polecam ten salon fryzjerski. No. I dla kobiet, i mężczyzn. No. Ja tam właśnie z takiej, właśnie w takiej usłudze można tam warto pójść i można po prostu sobie można skorzystać z takiej usługi. No, bardzo jest tam fajnie strzyżą, fajnie tam i obcinają fajnie włosy i bardzo zapraszam tutaj właśnie do tego ten salon fryzjerski, no. Dla kobiet i mężczyzn, no. Zapraszamy do tego salonu fryzjerskiego, no, w Warszawie to się znajduje, no. Tutaj, no. I tam można sobie udać się do salonu fryzjerskiego i kto chce, to może tam właśnie, czy to chłopak, czy dziewczyna, znaczy kot chłopak może przyjść i można sobie włosy obciąć do takiego salonu fryzjerskiego. No, to jest w Warszawie. No, bardzo fajnie ścinają i bardzo fajnie robią włosy. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.